Witam, panie Marku.
Witam serdecznie, Wiedeń pozdrawia. Dzisiaj, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele, dzwonię do pana Mieczysława Kucharskiego, właściciela fir- firmy, właściwie bardziej hotelu, restauracji Marysin Dwór. Witam serdecznie, panie Mieczysławie.
Kłaniam się również i życzę wszystkiego dobrego na nowy rok.
Tak jest. I od razu pierwsze pytanie. W Wiedniu dzisiaj taki spadł lekki śnieg, a jak tam wygląda sytuacja u was w Katowicach?
No też mamy biało dookoła, co prawda od niedawna, ale jest dosyć mocny mróz, bo jest pięć stopni mrozu, ale też trzydzieści centymetrów śniegu.
No i super. Panie Mieczysławie, postanowiłem do pana dzisiaj zadzwonić, ponieważ jak pan wie, wielokrotnie u pana nocowałem, a także korzystałem z pańskiej gastronomii i Marysin Dwór bardzo mi utkwił w pamięci.
Tak,
Dzisiaj chciałbym o pańskim hotelu, ale także o pańskiej historii troszkę opowiedzieć moim słuchaczom, moim rodakom tutaj w Wiedniu. Poza tym darzę pana sympatią i jest pan bardzo otwartym człowiekiem i wiem, że bardzo dużo też pan robi w prywatnym czasie.
tak,
Ale zacznijmy praktycznie od historii.
tak.
Jak powstała idea stworzenia właśnie Marysin Dwór, restauracji i hotelu?
Również darzę pana ogromną sympatią, nie ukrywam, też jakby pana praca, charakter, poznanie pana sprawiło mi dużą radość. To jest cała historia, jeżeli chodzi o, o, o hotel Marysin Dwór. Musiałbym wrócić troszkę wcześniej do, do tego, że ja pochodzę z Podhala, z Małego Targu i prawie pięćdziesiąt lat temu przyjechałem na Śląsk w innym zawodzie. Mój zawód wyuczony pierwszy był garbarz, kuśnierz. Zresztą Podhale z tego słynęło. Przez trzydzieści lat prowadziłem zakłady garbarskie w Katowicach i nie tylko. A później czasy się zmieniły, zostały mi budynki, między innymi obiekt przemysłowy, gdzie w tej chwili znajduje się hotel Marysin Dwór, bo oprócz tego ja jeszcze w Katowicach mam karczmę pod strzechą, która jest absolutnie w stylu góralskim i ona była pierwszym obiektem gastronomicznym, który udało się mi stworzyć dwadzieścia pięć lat temu.
Ja powiem tylko, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele, że hotel, restauracja pana Mieczysława to wyjątkowy budynek, wyjątkowe ambiente przede wszystkim. Ja zresztą umieszczę na końcu albo później jeszcze parę zdjęć, tak żebyście zobaczyli, jak właściwie wygląda wystrój tego obiektu, a mi tam się bardzo podoba, no bo to jest tak, jak pan Mieczysław właśnie powiedział, tradycja, tradycja, właśnie to Podhale yy, i taka atmosfera naprawdę wyjątkowa.
Tak, tak.
Sama nazwa Marysin Dwór, skąd wzięła się ta nazwa?
Świetne pytanie. Nie ukrywam, że jak przyjmuję uczniów, bo też i szkole uczniów z całego Śląska, to padają z ich strony pytania, skąd taka nazwa, to powiem taka, jak jest prawda. Pierwszy człon nazwy Marysin pochodzi od mojej żony, której jest i Maria na imię, też góralka z Nowego Targu, a drugi człon, nawiązujący do stylu, ale też i charakteru obiektu, wywodzi się z, z tego, że przed pierwszą wojną światową teren, na którym istnieje mój hotel, był przy dworze, z uwagi na to, że do tej pory jest tam taki dwór przed, sprzed pierwszej wojny światowej i nawet do dzisiejszego dnia niedaleko mojego hotelu jest przystanek tramwajowy z nazwą Do Dworu. Stąd ta nazwa.
Super, super. Panie Mieczysławie, w ostatnich tygodniach, miesiącach, no niestety nie miałem żadnych planów związanych z Katowicami, ze Śląskiem, z Rudą Śląską, gdzie też osobiście mam tam takie swoje historyczne powiązania, ale wiem, że pan bardzo dużo e, organizował, a więc bale, ale także widziałem w kalendarium, w kalendarzu opłatek maltański.
Tak, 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 zgadza się.
To chyba było dwudziestego pierwszego grudnia. A cały czas pan coś organizuje.
To jest też równie ważne pytanie. Ja nie tylko pracuję zawodowo, jeżeli chodzi o świadczenie usług, kształcę uczniów, ale też działam dosyć mocno w, w takich strukturach pomocy dla innych. dwadzieścia lat temu reaktywowany Zakon Maltański, Polskich Kawalerów Maltańskich w Polsce zaprosił mnie do projektu i od dwudziestu lat organizujemy opłatek maltański. Polega no, to na tym, że przyjmujemy wybranych przez jedną z instytucji Urzędu Miasta gości, nie mniej niż trzystu, i przyjmujemy ich tradycyjnie przy kolacji wigilijnej z opłatkiem, z modlitwą, a na końcu też i z prezentami, bo z Zakonem Maltańskim po, po, podzieliliśmy się rolami, że oni przygotowują paczki, prezenty dla, dla tych potrzebujących, a po mojej stronie jest ta cała reszta, z, łącznie z przygotowaniem kolacji, serwowaniem i nie tylko. Także to jest jeden z elementów, bo takich rzeczy, których robiłem i robię, jest ogromnie dużo, ale nie dlatego mówię, żeby się chwalić, tylko no taka jest potrzeba i tak to winno się pracować.
Co też, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele, widać na ścianach właśnie restauracji, bo jest tam mnóstwo zdjęć, mnóstwo wspomnień i cała historia pana Mieczysława. A bal sylwestrowy był u was?
Tak, tak. No, też się pochwalę, oczywiście ten rynek gastronomiczny jest dosyć trudny.
Lokali, które robią czy chciały robić Sylwestra, było dosyć sporo. Ja nie ukrywam, że marka, którą mi udało się stworzyć do dwudziestu pięciu lat Marysinego Dworu, pozwoliła na to, że w ciągu tygodnia sprzedaliśmy cały pakiet zaproszeń. Sala bankietowa była pełna, goście byli zachwyceni, zresztą jak co roku. To jest odpowiedź na to, że jak się pracuje z odpowiednią kadrą, jest się przygotowany do świadczenia usług na wysokim poziomie, to zaufanie rynku klienta jest najważniejsze, bo nie dość, że korzysta z tych usług, ale też i wraca.
Często widzę też zdjęcia pana właśnie stroju kucharza, e, z jakichś, nie wiem, konkursów, czy właśnie z młodymi ludźmi.
Tak,
E, czy to właśnie jest potwierdzenie tego, co pan powiedział, że e, szkolicie też młodą kadrę, nie tylko hotelarską, ale także gastronomiczną?
tak. Powiem tak, ja y, jestem rzemieślnikiem od pięćdziesięciu pięciu lat i od początku mojej pracy zawodowej kształcę uczniów tak w poprzednich zawodach jak garbarz, kuśnierz, kożusznik, ale też w tej chwili kucharz. Mam cztery tytuły mistrzowskie przyznane przez Związek Rzemiosła Polskiego. To, to świadczy o tym, że moje przygotowanie zawodowe było, jest i jak najbardziej e, zgodne ze sztuką. Tak jest. Ja w swoim życiu wykształciłem setki uczniów. Nie ukrywam, że, że jestem z tego powodu dumny, ale też z miastem Katowice od wielu lat organizujemy taki projekt Katowice Miasto Fachowców. Polega to na tym, że szkoły podstawowe siódme, ósme klasy przychodzą do mnie grupami, ja im opowiadam, pokazuję, przekonuję ich do tego, żeby zechcieli się pochylić nad swoją przyszłością i ewentualnie wybrać taki czy inny zawód, bo wcale nie twierdzę, że oni mają być kucharzami, kelnerami. Chodzi o to bardziej, żeby im pokazać, że określony zawód daje satysfakcję, daje możliwość kształcenia, zdobywania tytułów, zdobywania całej palety różnych możliwości. Tak ta praca wygląda. I w ciągu roku przyjmujemy do tysiąca młodych ludzi, którym pokazujemy te wszystkie rzeczy, o których mówię.
I za to, szczerze mówiąc, bardzo pana lubię, bo wtedy już jak poznaliśmy się, widziałem, że jest pan bardzo dynamicznym człowiekiem, ale też bardzo otwartym człowiekiem, bo na śniadaniu pan sam też tam wspierał swoich pracowników i później poznaliśmy się, później rozmawialiśmy.
Tak, tak,
Panie Mieczysławie, też staliśmy, nagrywaliśmy koło piwnicy win, jeżeli tak mogę to określić, czyli koneserzy win czy degustatorzy win też u pana co nieco tam znajdą.
tak, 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 tak. Ale absolutnie tak. No, nie, nie ukrywam, że W swoim życiu dużo podróżowałem po, po świecie, nie mając świadomości, że kiedyś docelowo będę gastronomem, hotelarzem. Znam się trochę na winach, na asortymentach. Byłem w różnych winnicach świata. Nie ukrywam, że trzy lata temu, kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych z małżonką, by, byliśmy osobiście u pana Mondaviego w jego największej, najlepszej winiarni Stanów Zjednoczonych. Mógłbym dużo opowiadać o tym, ale no taka jest moja rola, tak, to jest taki trochę mój konik, w związku z tym też i organizujemy czasami degustacje wina, robimy różne rzeczy, żeby gości zachęcić, ale też i przekonać do tego. Też musiałbym wrócić pamięcią do, jak otwierałem karczmę, wtedy jeszcze nie miałem za bardzo pojęcia, na czym polega prowadzenie takiej prawdziwej gastronomii. Moi koledzy restauratorzy, fachowcy twierdzili, że wystarczy na barze mieć kilka gatunków wódek, jedną, dwie, dwa gatunki wina i na tym poprzestać. Zawsze byłem człowiekiem otwartym i takim, który szukał mm, jakości. Dzisiaj u siebie mam dziesiątki, jeżeli nie setki gatunków win różnego firmamentu z różnych stron świata i, i cieszę się, że to tak jest.
A ja tylko dodam tyle, że chyba w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym zapakuję ten swój sprzęt i w końcu zrobię sobie wycieczkę dwudniową, trzydniową tam do was, do Katowic.
Tak, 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 tak,
No i z dronem, z moją kamerą udokumentujemy nie tylko pańską historię tutaj dla Polonii Wiedeńskiej, ale także dla wszystkich pańskich, jak i moich przyjaciół, bo naprawdę Marysin Dwór mogę w tysiąc procentach polecić i bardzo go miło wspominam.
tak, tak.
A teraz, drodzy słuchacze, zdradzę jeszcze jedną tajemnicę, jeszcze jedną informację, że pan Mieczysław ma powiązania do Wiednia. A jakie, to znowuż opowie wam sam.
Oprócz tych funkcji, które pełnię zawodowych, też mając pochodzenie góralskie, jestem z Podhala, też jestem członkiem Związku Podhalan w Polsce. I tak się składa, że Wiedeń, Austria nie jest nam obca z uwagi na to, że my mamy również Związek Podhalan we Wiedniu. Jest wiele wydarzeń na Kahlenbergu, które się tam odbywają. Zresztą teraz w niedzielę był tam też i opłatek ich za, Związku Podhalan. W związku te, z tym te relacje moje z Austrią były, są i jak Pan Bóg da, będą. I to nie tylko tego dotyczy. Austria, Wiedeń jest jeszcze związana z Polską trochę pośrednio, nie tak wprost, ale trochę pośrednio, przeoratami Królewskiego Orderu Świętego Stanisława. Tak się składa, że nawet dostałem w prezencie od, od mistrza z Wiednia.
Proszę mi wszyscy...
To, co jest, co jest, jest to Order istnieje od dwustu pięćdziesięciu lat. On był stworzony, później przyznawany przez ostatniego króla Polski. Kolebką jego jest Kraków, Kościół na Skałce, ogromnie ważna instytucja kościelna, ale też i, i z tym związana świecka. Te, w niedzielę przedwczoraj mieliśmy okazję brać udział w, w rozpoczęciu obchodów tysiąclecia istnienia państwa polskiego, pierwszej koronacji. Msza święta odbyła się na Wawelu, właśnie w tym środowisku e, ludzi związanych z Orderem Świętego Stanisława. No to, to świadczy o tym, że, że to życie jest bogate w różne wydarzenia. Jak się jest otwarte, to też wychodzi się naprzeciw, wspiera się, angażuje się. No i stąd te różne wydarzenia.
To ja dodam tylko tyle, że no to, co po nas pozostanie, to właśnie są wspomnienia i dobre uczynki, dlatego pozdrawiamy wszystkich dynamicznych ludzi i ludzi, którzy czynią dobre uczynki. Panie Mieczysławie, ostatnie pytanie, bo pomału dobiegamy do piętnastej minuty. Jak zawsze z doświadczenia wiem, że te piętnaście minut z ciekawymi i ludźmi to mija bardzo szybko, bo tematy same się nasuwają.
Tak, tak. Mm. Tak.
Proszę mi powiedzieć, plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Co pan planuje? Bo też już wiem, że niebawem jest jedno wydarzenie, ale na pewno ma pan ich tam troszkę.
Bo już powiem, teraz w niedzielę dziewiętnastego stycznia organizuję z księdzem proboszczem Andrzejem Nowickim w kościele Piotra i Pawła w Katowicach ogromnie duże, ważne wydarzenie, takie nasze świąteczne, jakim są kolędy. Na tą okoliczność przyjeżdża jeden z najlepszych zespołów muzycznych z Podhala, dokładnie z Rabki. Jak ważny jest, nazywa się Majeranki, jak ważny jest ten zespół, to dosłownie kilka dni temu wrócił z tournée ze Stanów Zjednoczonych. Był w Teksasie, był w Kalifornii, zresztą nawet opowiadali mi wczoraj o tym, jak widzieli te, te ognie, które tam niszczyły e, Kalifornię. To jest e, praca społeczna, to, to jest bycie otwartym na, na innych ludzi. My tego nie musimy, ja tego nie muszę robić, ja to mam w sercu. To nie jest pierwszy raz, takich koncertów robiłem dosyć sporo. Ja dopowiem jeszcze jedno, bo przecież w Austrii mieszka przynajmniej ze sto tysięcy ludzi, którzy mają między innymi pochodzenia od nas, Podhala. Pozdrawiam ich oczywiście serdecznie. Było mi dane organizować dwukrotnie w, w Katowicach operę o Ojcu Świętym Janie Pawle drugim. Teraz mam na tapecie, być może uda się to zrobić w tym roku, oratorium o świętej pamięci prymasie tysiąclecia. No takich rzeczy jest sporo. Nie spoczywamy na laurach, robimy swoje.
A ja tylko dodam tyle, że siedzę jak na szpilkach, bo już będę planował moje, że tak powiem, wyjazdy do Polski i myślę, że w tym roku zrobimy jakiś ciekawy reportaż, tak żeby nie tylko, tak jak powiedziałem już, pokazać pańską historię i te wiele zdjęć na ścianach Marysin Dwór, które przypominają też pańskie przeżycia, pańskie działanie, ale także sam hotel.
Tak, tak, tak.
Drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele, dzisiejszym gościem, do którego postanowiłem zadzwonić, jest pan Mieczysław Kucharski, właściciel hotelu restauracji Marysin Dwór w Katowicach, a wszystko inne zaraz wam jeszcze pokażę. Serdecznie pozdrawiam, panie Mieczysławie, dziękuję serdecznie za tą sympatyczną rozmowę, no i do zobaczenia, do usłyszenia u pana w hotelu.
Powiem po góralsku, piękne Bóg zapłać, niech się wszystkim darzy i do widzenia. Z Bogiem.